Siemaneczko, z tej strony Maciej i Kamil, 8 lipca, sobota, koło godziny 10 rano. Dzisiaj film w ogóle nie związany z rolnictwem. Pokażę wam coś innego, co robimy w wolnym czasie w weekendy. Dzisiaj jesteśmy w trakcie przygotowania samochodu na wesele. Udajemy się dzisiaj na godzinę 14:30 w okolice Wyrzyska, uczestniczyć w podróży ślubnej do kościoła, na salę. Fajny i przyjemny dzień będzie. A na horyzoncie zobaczcie, bardzo mocne słońce. Już mamy około 30 stopni, będzie bardzo gorąco. No i co? Zobaczycie w tym filmie, jak przygotowujemy auto. Dzisiaj byłem na myjni, bo wracałem ze służby. Umyłem po prostu z większego brudu, bo troszkę, wiecie, tych robaków się tego wszystkiego nagromadziło. Z piły jadąc, to wiadomo, też jakieś tam robaczki, piaseczek spod kół leci, gdzieś tam progi są ubrudzone, dlatego tutaj sobie spłukujemy to wszystko. Za chwilę będziemy wycierać samochód mikrofibrami do suchego, potem go nawoskujemy, żeby go ładnie zabezpieczyć, żeby wydobyć jego blask. Widzicie, bardzo fajnie się go myje, nie ma z tym żadnych problemów, bo jest położona powłoka ceramiczna, także zobaczcie, jeszcze się to wszystko fajnie utrzymuje, kropelkuje. No to co, działamy, działamy, zobaczycie, jak sobie pracujemy. Bierzemy się za zbieranie wody. Zabieg, jakby można powiedzieć, konieczny, szczególnie u nas, bo mamy wodę jakby dość mocno zakamienioną i pozostawiając wodę, będą pozostawały białe ślady, dlatego bierzemy się za ściąganie wody. Szmatki z tenzji o bardzo dużej gramaturze, fajnie absorbujące wodę, polecamy. Kolejny etap, woskowanie. Mamy taki produkt, pokaż. Bardzo dobra firma. Dobra, działaj. Ja tu będę na dole osuszał teraz, nie? Czyszczenie progów wewnętrznych. Osuszanie.
Zajmujemy się szybami, zobaczcie, już takie smugi widać, jak wyschła woda, także bierzemy się za szyby. Do tego stosujemy dość tani, ale dobry produkt, Kleenex Glass. Pięknie to wygląda. I jak wam się podoba, powoli to nabiera blasku, zobaczcie. Widać mnie, także jest petarda, szybki. Zobaczcie, jak to pięknie wszystko wygląda. Szkoda, że te owady tu są, kurczę, te muchy. Potem trzeba będzie je powyganiać z wnętrza. Zobaczmy, jak bagażnik wygląda. Kamil akurat go zrobił. Fajnie pachnie w bagażniku. Napastowany, także jeszcze sobie tutaj wnęki wytrzemy z tej wody, zobaczcie, żeby tego nie było. Z racji wysokich temperatur wprowadziliśmy udogodnienie, czyli dla każdej osoby, dla pary młodej, dla świadków osobna, indywidualna woda w drzwiach, wiadomo, kościół, ślub, duże emocje, do tego wysoka temperatura, dlatego zapewne nie jednej osobie chciałoby się pić, dlatego jesteśmy też na to przygotowani. Jeśli nasi państwo młodzi będą spragnieni, to woda czeka na nich w drzwiach. Taki dodatek od firmy. Zobaczcie jeszcze tutaj tą uszczeleczkę. No jest klasa. Lecimy z kolejnym etapem, czyli nabłyszczanie opon, który daje efekt mokrej opony. Fajnie to wygląda, powiem wam szczerze, z zewnątrz. Tutaj mamy produkt Plaka. Psikacie i przejeżdżacie po oponie.
Och, to owady najgorsze, dobra. To sobie założymy. Rejestrację. No i super, ładnie siedzi.
No to tak?
Już pasek zakładamy. Jeszcze musimy takie weselne ramki kupić.
Dobrze przylega? Nie, nie przylega.
Dobra, jest super. Jeszcze odkurzymy sobie z przodu. Moi drodzy, to by było wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że troszkę inny, niecodzienny film również przypadł Wam do gustu. Jeśli chciałby ktoś skorzystać z naszych usług, to kontakt do nas będzie w opisie tego filmu. W ofercie mamy jeszcze Forda Mustanga, którym możecie osobiście pojechać do własnego ślubu. Także kto jest zainteresowany, zapraszam do kontaktu poniżej. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam również do komentowania. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Pozdrawiam.